Davida Copperfielda w przekładzie Karoliny Beylin i Wili Zyndram-Kościałkowskiej. Czytał Stanisław Olejniczak.
Jeżeli twój zakład pracy lub ZUS nie rozlicza za ciebie podatku, pora odwiedzić najbliższy urząd skarbowy i wybrać odpowiedni bezpłatny formularz wraz z instrukcją. Czas też starannie go wypełnić. To nie jest takie trudne. Jeżeli masz należność do uregulowania, nadaj ją bezpłatnym przekazem pocztowym. Jeżeli należy ci się zwrot, pieniądze otrzymasz w terminie 30 dni. Formularz wyślij do właściwego urzędu skarbowego listem poleconym. W miejsce znaczka wpisz numer formularza, który wypełniłeś.
Panorama, Ewa Godlewska, dobry wieczór. Większość przedstawicieli klubów i kół poselskich, dyskutując nad wotum nieufności dla ministra przekształceń własnościowych Janusza Lewandowskiego, poparła wniosek KPN-u. Głosowanie dzisiaj. Przyjęta przez Sejm ustawa o umorzeniu kredytów w budownictwie będzie katastrofą dla spółdzielni mieszkaniowych i lokatorów spłacających długoterminowe kredyty. Mieszkania, które dzięki ustawie miały być zasiedlone, pozostaną puste, powiedziała Panoramie wiceminister budownictwa Irena Herbst.
Ustawa dotyczy bezpośrednio 28 tysięcy mieszkań, w stosunku do których umowy kredytowe były podpisane do końca 1989 roku. Dotychczas nie zasiedlono 12 tysięcy lokali. Wprowadzony rok temu nowy system spłat zaskoczył budowlańców, a przyszli lokatorzy, aby wprowadzić się do nowych mieszkań, byli zmuszeni do zapłacenia w krótkim czasie kilkuset milionów złotych. Wielu nie było na to stać. Mieszkania więc zostały puste lub sprzedano je na wolnym rynku.
Tutaj będziemy mieli szereg procesów roszczeniowych, ponieważ ludzie rezygnowali z mieszkań. Mieszkania kupowali ludzie spoza spółdzielni. Także prezesi będą w tej chwili narażeni na masę procesów. PKO będzie narażone na masę procesów.
Ci, którzy zdążyli się wprowadzić rok temu, zobowiązani byli do wpłacenia 20% wartości mieszkania gotówką, a pozostałą sumę będą spłacać przez wiele lat. Comiesięczne raty nie mogą przekraczać 1/5 zarobków rodziny i stanowią tylko 10% zobowiązania. Pozostałe 90% do banku wpłaca państwo. Ci, którzy nie zdążyli rok temu lub nie było ich na to stać, będą mogli wprowadzić się teraz pod warunkiem, że zapłacą 10% wartości mieszkania, państwo zapłaci wówczas 40%, a pozostała suma zostanie rozłożona na 40 lat. Jednak tym razem comiesięczną ratę trzeba będzie zapłacić bez pomocy państwa. Lokatorzy staną przed koniecznością znalezienia nawet 10 milionów co miesiąc.
W budżecie nie ma dodatkowych pieniędzy na współfinansowanie pustych mieszkań. Państwo będzie je więc czerpać z cięć w dotacjach do kredytów długoterminowych, które spłaca obecnie prawie 180 tysięcy rodzin. Zmniejszy się także pula przeznaczona na wypłaty premii gwarancyjnych.
W tej sytuacji to w ogóle nie, trudno powiedzieć, co będzie, bo mamy problem wart około 6 bilionów złotych i nie sądzę, żeby ktokolwiek wiedział w tej chwili, jak go rozwiązać. Problemy z premiami gwarancyjnymi schodzą w tej sytuacji na drugi plan.
Nie można budować rzeczywistości ekonomicznej, kierując się kryteriami politycznymi. Niestety to się przy ostatnim głosowaniu nie stało.
Pracownicy Ministerstwa Budownictwa i prezesi spółdzielni mieszkaniowych mają nadzieję, że prezydent nie podpisze takiej ustawy.
Komisja Regulaminowa i Spraw Poselskich postanowiła zwrócić się do Sejmu o uchylenie immunitetu Leszka Millera. Wystąpił o to prokurator generalny w związku ze śledztwem dotyczącym pożyczki, jaką w 90 roku zaciągnął.